Aloha wszystkim, witam Was Emil na kanale EmStarCraft, mecz numer pięć niedzielnego finału Zotac Cup do wygrania sto euro. Gra Zerg kontra Terran na mapie Scrap Station. Nerchio to jest polski Zerg i Strelok Terran, jak oczywiście już widzicie, aktualny wynik trzy do jednego dla, dla Streloka jest i wydawało mi się przez pewien czas, że to jest best of five, co się okazało best of seven, czyli do ilu z wygranych? No, wygrywa ten, kto po rozegraniu siedmiu meczy ma największą ilość wygranych, czyli teoretycznie do czterech wygranych jest to mecz. Nie do trzech jak best of five. Może gardło mi już wysiadać, bo jestem bardzo mocno zmęczony. Dlaczego Strelok otwiera, budując supply depot z tyłu? To jest to dla mnie w tym momencie zagadka, skoro gra przeciwko Zergowi. Czyżby nie chciał zrobić w tym miejscu żadnych, żadnego wallina? To jest naprawdę zagadka dla mnie. Jeżeli uda się wbiec, jeżeli to Nerchio wykorzysta, to wygra ten mecz i dojdziemy do gry numer sześć, a potem jak coś do gry numer siedem i ja chyba zacznę płakać w tym momencie, bo nie jestem w stanie, jakkolwiek kibicuję zawsze Polakom, to nie jestem w stanie już tego komentować. Mecz numer pięć komentuję cały czas pod rząd, jeden mecz za drugim, bez chwili przerwy, nawet na sekundę nie odpocząłem. I wiecie co, autentycznie mnie to zastanawia, co odstawia Strelok, dlaczego nie ma... Co on kombinuje? Co on kombinuje? Co on chce odstawić? Kombinuje Command Center. Okej. Szybka ekspansja ze strony Terrana na Scrap Station. Ciekawa sprawa. Bardzo ciekawa sprawa. Nerchio stawia już swój spawning pool i ja jestem w lekkim szoku, co się dzieje w tym momencie. Dopiero teraz stawia baraki Strelok. Ten Command Center jest tutaj z boku ukryte. S C V zjeżdża na dół przypilnować, czy nie będzie żadnej... Nic tu nie będzie na diabła chciało narobić. Jedna dronka jedzie. No zastanawiam się, co będzie chciał odstawić w tym momencie Strelok. Nerchio podejrzewa, że będzie właśnie szybko chciał sprawdzić, czy nie ma ekspansji. Nie ma ekspansji. Czy zobaczy tą drugą, te Command Center w tym miejscu? Jeszcze nie widzi. Poczekajmy w tym momencie, czy zobaczy. Możliwe, że się zastanawia, czy gdzieś tutaj z boku nie ma czegoś schowanego. Gania jeszcze gania się tutaj ze Strelokiem i na pewno się zastanawia, czy nic nie ma. Właśnie zobaczył yy, też Strelok, że ekspansja jest albo nie ma. Zaraz zobaczymy. Czeka, zastanawia mnie właśnie to najbardziej. Dronka niestety zginęła i dajemy, patrzmy co wszyscy. I pięknie Nerchio zobaczył, że wtedy Strelok zobaczył, że jeszcze nie było ekspansji. Będzie, co ciekawe, na tej mapie miał szybszy, szybszą ekspansję od swojego przeciwnika. Yy, na miejscu Streloka ja bym po prostu dużo zerlingów dawał i wpadał do tej bazy. Jak tylko bym zobaczył, że nie ma tutaj żadnego wallina, tak jest przynajmniej moje, yy, mój pomysł. Ale no, no nie wiem, no może myślał yy, Nerchio, że Strelok coś kombinuje, coś chce zrobić. Chyba tutaj sprawdza jeszcze, czy żadnej ekspansji nigdzie nie ma, żadnego złotka, albo po prostu próbuje uciec przed y, przeciwnikiem.
W bunkrze siedzi jeden Marines, ilość optymalna do zabicia dwóch zerlingów. I co na tej mapie możemy zobaczyć? Na tej mapie możemy zobaczyć dużo jednostek latających mutaliski. One się oczywiście w nie stara się ostatnio Nerchio iść cały czas. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam dwóch, trzech pierwszych gier, bo to już było tak dawno temu, chyba z godzinę temu, więc zapominam dokładnie, jak to wszystko wyglądało. Jestem już zmęczony, aktualnie mam pozycję wychyloną, leżę sobie na fotelu, nogi na biurku, podjadam w czasie pauzy, której jeszcze sobie nie robiłem. Pauza oczywiście w momencie, w którym yy, zmieniałem replay, podjadałem sobie coś i przelatuję tymi barakami. Tak przelatuję barakami, jednak w tym miejscu będzie chciał je postawić Strelok, żeby zrobić takiego wallina tutaj na dole. I, i będzie bardzo ładny wallin na dole, musi jednak pamiętać o tym, o tych kamieniach. Chociaż jest dosyć łatwo bronić, stawiając tutaj pluton egzekucyjny Marinesów, który dochodzi do wniosku, że nie lubi zerlingów i wie, wszyscy wiemy, co się dzieje. Pozbywa się bunkra, całość kasy do niego wróciła i naprawdę ciekawa dla mnie to jest sytuacja. Nerchio jeszcze bardzo mądrze sprawdził, czy na górze nie ma żadnej ekspansji i na razie jedna i druga strona się zbroi, więc wiecie co? Ja przyspieszam, żeby zmieścić się w piętnastu minutach. Razy osiem lecimy, patrzcie, cały czas tutaj się dzieje i krzyczcie, jakbym coś przegapił bardzo ważnego. I polecieliśmy, zginął tutaj jeden S C V, patrzymy, co się dzieje, idzie, są budowane czołgi, są banelingi, są dwa bunkry, jest Cloakfield, wow, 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 chwila, moment, chwila, moment, jest Cloakfield, jest Banshee. No to jest to dobra zagrywka ze strony Streloka. Pamiętajmy, że w meczu numer chyba trzy, tak, w meczu numer trzy bardzo ładnie zagrał, zagrał tymi cudnymi, tymi cudnymi Banshee, tymi fajnymi jednostkami. Czemu tutaj rozwala? Czyżby chciał tutaj zrobić ekspansję ukrytą albo sprawdzić, czy przeciwnik nie ma ekspansji? No nie wiem. Może chcę sprawdzać właśnie, czy nie ma ekspansji. Tymi cudnymi Banshee narobił bardzo dużo szkód, więc ja będę pilnował te Banshee, bo myślę, że wtedy coś się złego stanie i przyspieszę to razy osiem. Banshee leci, nie leci, nie leci, nie leci, leci. Mamy Centrifugal Hooks, upgrade dla Banelingów. Doszło do szybkiej zmiany. Czy doszedł nam Cloakfield? Nie ma jeszcze żadnego Overseera w tym momencie. Strelok się chyba właśnie się z tego powodu zorientował, że nie ma Overseera. Jest już jednak jeden, zaraz rozwalił tutaj co nieco. I właśnie w tym momencie się udało odkryć. Musi Banshee uciekać jak najdalej, jak najszybciej i dalej może rozwalać te dronki, bo nie wiedzieć czemu ten Overseer nie podążał od razu za tą jednostką. Kamienie padły, więc Nerchio będzie mógł w każdej chwili zobaczyć dokładnie, co się dzieje w bazie przeciwnika i próbuje też coś zrobić tymi mutaliskami. Ale dwie wieżyczki wystarczą, aby bronić swojej armii. Tak w ogóle to jest fajna mapa. Pamiętacie Mistrzostwo Świata na Scrap Station? Jeżeli nie, to wpiszcie, wyszukajcie u mnie i obejrzyjcie to. Replay godzinny razy osiem oglądany, ale naprawdę świetny, czyli jakieś siedem minut zajął.
I oj, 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 Nerchio bardzo dużo w tym momencie stracił jednostek. Trzy mutaliski zginęły, to się naprawdę nie opłaca, za niestety zabiły jedno Banshee. I dalej szybciutko przyspieszamy razy osiem, patrzmy, co się dzieje wśród produkcji. Wiem, nie lubicie tego, wiem, ja też tego nie lubię, ale nie mam siły. Yy, op, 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 dobra, zmniejszamy, zmniejszamy, leci razy dwa, żebym nic ważnego nie, tutaj nie stracił. Widzimy, że jest y, Steampack, jest, są upgrade'y dla jednej i drugiej strony. Mamy pojedynczego nawet Wikinga, który się chce gdzieś tutaj uchować. On jest pojedynczy, sam jak palec, tak, biedak jest sam jak palec, będzie miał zadanie odganiać, y, odganiać te okropne, niedobre mutaliski polskie. Jeden czołg padł, czy padnie kolejny? No i nie, zabrakło troszeczkę. To jest w ogóle bardzo fajny wall-in ze strony Streloka. Y, może tutaj się fajnie bronić przeciwko Banelingom. Niestety musi, muszą baraki być podniesione, żeby mógł, mogły marinesy podjechać tutaj i mamy wymianę, czyli będziemy mieli... Oj, niestety nie udało się w tym momencie zrobić tej wymiany, żadna jednostka nie naprawiała tego addona, a tu jest creep, jest pięknie rozprzestrzeniany, co mi mówi, że będzie chciał Nerchio może rozwalić te kamienie i przedostawać się do przeciwnika jak najszybciej. Jest jeden supply depot, który zaraz ginie, zostanie zniszczony. Czemu nie został zniszczony? Nie został zniszczony. Ekspansja będzie tutaj, próba przejęcia ekspansji, rusza Nerchio jakby do ataku, ale on ma według mnie za małą armię, żeby cokolwiek tutaj zrobić. No nie da rady chyba rozwalić armię przeciwnika. Jest tutaj ten wall-in dosyć ciekawy, taki częściowy wall-in. Da się przyblokować y, trochę wejście. Czołgi są dobrze rozstawione na dużej odległości i jest po prostu za mało tych banelingów y, i zerglingów, żeby cokolwiek mogły zrobić, ale właśnie o to chodzi. Bardzo dobrze rozgrywa to Nerchio, rozwala te czołgi. Tu by się przydał ten wiking. Gdzie jesteś, wikingu? Nie ma wikinga. Wiking zaginął. <laughs> To jest Lost Viking. Jeżeli ktoś grał kiedyś w tą grę, to ma u mnie, to jest po prostu wielki szacun ode mnie. Czy ktoś z Was pamięta grę Lost Viking? Takie małe pytanie do Was, bo ja owszem, miałem ją na Amidze i była świetna. I, a tak przy okazji właśnie Viking wydaje dźwięk, jak się go parę razy naciśnie, to będzie aluzja, będzie easter egg w sprawie Lost Vikinga. Yy, trochę zmęczony już tym wszystkim jestem, widzę, że są upgrade dla jednostek naziemnych. Oj, tutaj wlecenie prosto w taką chmarę, w taką chmarą w te wieżyczki nie jest zwykle dobrym pomysłem, ale jest ich i tak dużo, że były w stanie cokolwiek tutaj rozwalić.
Nawet bardzo dużo udało im się rozwalić. Dwójka bohaterskich Marinesów wspierana przez swoich kumpli próbowała odeprzeć atak tej fali mutalisków, a w międzyczasie jest, jest Lair, jest kolejna haczerka, armie się tak zbierają, no nie wiem jak to Nerchio, bardzo dobry skan, wie w tym momencie Strelok, co się dzieje, nie robi Siege Mode'a w tym momencie, bardziej mu się opłaca, żeby cokolwiek rozwalać. Cała jego armia została rozwalona, mówię teraz o Streloku, prawie cała. Zostały tylko te jeden, tylko jeden czołg został w tym momencie. Zostało pięć mutalisków, trzy, nie, tak pięć. No i o, leci jakaś ekspansja na boczek. I wydaje mi się, że w bardzo dobrej sytuacji jest Nerchio, żeby przejść do kolejnej gry. Nie rozumiem tylko, dlaczego on tak usilnie próbuje tutaj cokolwiek zrobić. Naprawdę jest to dla mnie niepojęte, no ale dobra, wbiega, ładnie wbiegł w armię przeciwnika. Jest w końcu Tor, Tor pozbędzie się bez problemu tych mutalisków. A jak już mówiłem, nie do końca rozumiem, czemu usilnie próbował się dostać tutaj, wpadać na te czołgi. Mógł spróbować dostać się przez, niszcząc te skały. Oj, nie powinien lądować tym Command Center Strelok. Próbować przez te skały dostać się do ekspansji przeciwnika, jakby rozwalił mu ekonomię, to byłoby po zabawie. No to jest lekki błąd według mnie ze strony Nerchia, że atakował te czołgi. I dał, no właśnie, Strelok jest tylko na jednej ekspansji. Za to Nerchio jest na dwóch i jeszcze w głównej bazie ma trochę kasy. Zobaczmy, jaki jest przychód. Jest słaby dla, dla Terrana z tego względu, że no zobaczcie, jaka to jest potężna ilość po prostu S C V. Nie będę tego liczył, bo ostatnio mi się oberwałem, że nie umiem liczyć, więc nie będę tego liczył. Popatrzcie sobie wizualnie, ile tego jest, jak one to jak mrówki latają. Była jeszcze próba rozwalenia jakiegoś Creep Tumora, ale się nie udała. Bohators... A nie gadałem. Miałem nadzieję, że będą gadać, się je naciśnie. Stoi sobie ten tor, a coś się dzieje, coś się dzieje, coś gdzieś się dzieje. Nie widzimy, coś się dzieje. Właśnie nie, nie sprawdzam produkcji, cały czas idą upgrade'y dla jednej strony. Na pewno jednostki latające mają na razie tylko atak, natomiast jednostki mięsne, chodzące, mięsne mają plus dwa, jeden obrony. Stoją za to jednostki metaliczne mają w stu procentach. Oj, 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 chyba jednak uda się wbiec prosto w tą armię. Tor jakimś cudem dobrze, że tutaj jeszcze trzymał, podbiega z pomocą Strelok. Wszystkie banelingi padły na tych trzech jednostkach, ale mimo wszystko w złej sytuacji jest Strelok. Wie, że jest mu coraz ciężej, że Zerg chyba ma przewagę. Postanowił więc chyba zrobić jakiegoś dropa. Oczywiście zobaczy to Nerchio. Bardzo w ogóle fajny. Dzięki temu creepowi ma fajny podgląd mapy, widzi, co się dzieje. To był błąd ze strony Streloka, że... Dlaczego te mutaliski się wróciły, to ja nie do końca rozumiem. To był błąd ze strony Streloka, że przyleciał tędy. Gdyby górą spróbował to zrobić, miałby większe szanse. Medivac padł.
I tak to się dzieje. Najśmieszniejsze było, gdybym w tym momencie okazało się, że to nie jest gra numer sześć, tylko że to jest gra numer, numer pięć, a numer sześć to była ta wcześniejsza. To był albo jakoś ten. Miałem tak ponumerowane te gry, mam nadzieję, że je w dobrym kolejności yy, kastuję, bo byłoby to naprawdę śmieszne, gdybym w złej to robił. Jest forteca i, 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 i. I, i, i jest forteca, i gardło mnie boli. I wbiegają zerlingi, forteca nie jest jeszcze zrobiona, ale te siege tanki pozbędą się części zerlingów. Ładnie banelingi wybuchły, tylko w większości chyba na czołgach, trochę jednak S C V zginęło. Mikrował tutaj Strelok, żeby pozbyć się, żeby obronić jak największą ilość Marinesów. I według mnie, kurczę, Nerchio powinien mieć chyba ciut większą armię już z trzech, czterech, teraz jest, dobra, buduje tutaj czwartą ekspansję, złoto będzie chciał przyjmować, jego dochód powinien być astronomiczny, nie jest astronomiczny, ale jest i tak o wiele większy od Streloka, jakieś tysiąc minerałów, no to jest dużo. Strelok czy wykorzystuje muły? Na to by wyglądało, że tak nie do końca, a przydałoby się trochę mułów wykorzystać. Musi on coś wykombinować, coś wymyśleć, bo to po prostu zergo zje. Nie ma tutaj jeszcze creepu, a powinien być właśnie creep dla Nerchia, wtedy mógłby ładnie, pięknie otoczyć te Marinesy i byłoby już po zabawie. Ganiają się tutaj jeszcze tak w tej z powrotem, w tej z powrotem jednostki stracone, jak widzicie, czternaście tysięcy do szesnastu tysięcy. W gorszej sytuacji jest Strelok, ale Nerchio bardzo ładnie tutaj mikruje. Próbuje podprowadzić tą armię, żeby podbiegła pod Planetary Fortress i pod y, te czołgi. dwudziesta trzecia minuta, więc zapewne witam Was y, w części drugiej. Nie udało mi się tutaj pewnie skrócić tego w odpowiedni sposób. A jeżeli jeszcze to nie jest część druga i lada moment, to ja po prostu utnę końcówkę, chyba że to będzie coś, no nie wiem, no nie będę ucinał końcówki. Yy, hmm. Zaraz się zdziwi Strelok w stu procentach, jak zobaczy tą ekspansję. Tak, jeszcze nie wie, że tu jest ekspansja, będzie naprawdę zdziwiony. Musi za wszelką cenę zdobyć minerały, bo inaczej nie ma szans. Biegnie tutaj, czemu on biegnie? Czyżby biegł, bo była jakaś zrzutka? Tak, jest zrzutka, czeka, aż przeciwnik spróbuje podejść.